Witamy w Gimnazjum i Liceum Towarzystwa Salezjańskiego w Pile i zapraszamy Was w wirtualną podróż do świata nauki i zabawy w duchu chrześcijańskich wartości. Poszukujecie szkoły wyjątkowej, która jest nowoczesna, spełnia europejskie standardy i najefektywniej gwarantuje rozwój, a przy tym zapewnia wsparcie i przyjazną atmosferę? Oto ona. Gimnazjum i Liceum Towarzystwa Salezjańskiego są jedynymi placówkami w regionie, w których kształci się zgodnie z zasadami głoszonymi przez świętego Jana Bosko. Nauczyciele starają się być dla uczniów przyjaciółmi, przeprowadzającymi ich przez trudny proces edukacji. Obok kształcenia głównym celem jest wychowanie młodych ludzi. Odbywa się ono m.in. na codziennych spotkaniach integrujących uczniów z nauczycielami. Szkoły salezjańskie w Pile to połączenie tradycji i nowoczesności. Wykwalifikowana kadra, dysponująca doskonałym wyposażeniem, zapewnia wysoki poziom nauczania. Pilska placówka zatrudnia nauczycieli znakomicie przygotowanych. To wykładowcy akademiccy oraz nauczyciele dyplomowani i z uprawnieniami egzaminatorów. Program dydaktyczny dostosowany jest do współczesnych wymogów rynku pracy, dlatego szczególnie preferuje się naukę informatyki i języków obcych. Przy tym zdobywanie wiedzy jest ułatwione i bardzo przyjemne. Uczniowie i nauczyciele mają do dyspozycji najnowszy, wysokiej klasy sprzęt multimedialny, a w całym budynku istnieje dostęp do bezprzewodowego internetu. Ponieważ jednak przyswajanie wiedzy odbywa się w różnym tempie, profesorowie chętnie dodatkowo pracują zarówno z uczniami wybitnie zdolnymi, jak i tymi, którzy z różnych względów muszą nadrobić zaległości. Ta praca okazuje się niezwykle efektywna. Pilskie Szkoły Towarzystwa Salezjańskiego osiągają najwyższe wyniki egzaminów gimnazjalnych i maturalnych w regionie. Szkoła salezjańska jest obecna w całym życiu młodego człowieka. Po lekcjach uczniowie chętnie relaksują się podczas dodatkowych zajęć. Humaniści swoje pasje rozwijają w szkolnym teatrze i choć to grupa amatorska, to podejście do gry na scenie iście profesjonalne. Dowodem są sukcesy ogólnopolskie. W szkole działa również chór oraz zespół muzyczny. Jako że sport to zdrowie, zarówno w gimnazjum, jak i liceum działają liczne sekcje. Futbolu, gdzie mecze rozgrywane są na prawdziwym trawiastym boisku, oraz siatkówki i koszykówki. Jest też bieżnia, siłownia i studio fitness. To wszystko fakty, ale najlepiej przekonajcie się sami. Do zobaczenia w szkołach Towarzystwa Salezjańskiego w Pile przy Dębowskiego 4.
Zapraszamy!